Klacze ruszyły. Tam poszła na front Sabamira. Przez moment ona prowadziła, no tak, ona będzie dyktowała tempo. Na drugim miejscu Hajdea, na trzecim galopuje Emereda, a czwarta Pakita. Klacze mają do pokonania jeszcze 1800 metrów. Zdecydowanie Sabamira przed Hajdeą. Te dwie klacze. Na trzeciej pozycji Emereda, tutaj się nic nie zmienia. I na czwartej blisko niej jest Pakita. Do celownika jakieś 1600 metrów, dokładnie 1600 metrów. Sabamira przed Hajdeą. To jest czołówka. Na trzeciej pozycji Emereda i blisko niej większym kołem galopuje Pakita. Do celownika mają jeszcze 1400 metrów. Sabamira spokojnie na froncie, na drugiej pozycji Hajdea, na trzeciej Emereda i na czwartej Pakita. Do celownika pozostało jeszcze klaczom 1200 metrów, troszeczkę mniej. Sabamira prowadzi spokojnym tempem. Na drugim miejscu Hajdea, na trzecim tutaj Emereda i na czwartym Pakita. Za chwilę wejście w zakręt. Tak jest, już weszły w zakręt. Mniej niż 1000 metrów do celownika. Sabamira spokojnie galopuje, ale też bardzo lekko przy niej Hajdea, te dwie klacze. No i już tutaj traci dystans chyba Emereda do czołowej dwójki, zbliża się do niej Pakita. Przed wyjściem na prostą razem Sabamira z Hajdeą. Sabamira, Hajdea i dalej Emereda z Pakitą. Przed wyjściem na prostą Sabamira, Hajdea wyszły tutaj środkiem toru. Sabamira, Hajdea przy kanacie galopuje Emereda, dalej środkiem toru Pakita. Jeszcze do celownika ponad 400 metrów. Sabamira idzie w posyle, blisko niej Hajdea. Sabamira, Hajdea. No te dwie klacze mają dużą przewagę nad resztą stawki. Do celownika jeszcze 300 metrów. Hajdea próbuje się zbliżyć do Sabamiry, ale na razie nie daje rady. Zatem Sabamira, Hajdea, Sabamira, Hajdea dalej w dużym odstępie na trzecim miejscu Pakita. No i za chwilę celownik. Lekko, swobodnie Sabamira wygrywa ten wyścig. Druga Hajdea, trzecia będzie Pakita, a czwarta kończy Emereda.